Witam wszystkich serdecznie z niemieckiego Ketzin, słuchajcie, wjechałem tutaj między lory. Jestem na ogromnym placu z samochodami, aukcyjnym oczywiście. No i odbieram pierwszy samochód. Zaraz idę do biura. Będziemy szukać tego auta w tym gąszczu tych samochodów. Auto kupione typowo po to, żeby się opłacało po prostu tutaj przyjechać po samochód dla mojego klienta. E, drugie auto odbieram jutro w Bielefeld, także jeszcze mam stąd prawie czterysta kilometrów. A za chwilkę zobaczycie, jakie auto odbieram. E, no i co? Idziemy, słuchajcie, zobaczymy kolejne centrum logistyczne. W drodze powrotnej pewnie coś jeszcze powiem. Opowiem, jak widzę to centrum. Tutaj jestem pierwszy raz. E, to jest najbliżej centrum położone Polski, e, niedaleko Berlina. czterdzieści kilometrów bodajże od Berlina, także nie jest daleko. Ketzin miejscowość, także słuchajcie, idziemy i będziemy odbierać pierwsze auto. Tutaj, słuchajcie, dostałem dokument. Mam zaznaczone, na którym placu jest S A zero dwadzieścia dwa.
Więc szukamy, tu mamy dwunastkę, tu mamy trzynastkę. Tutaj musicie sami znaleźć samochód, nikt wam nie wyjeżdża, tak jak w tym Dortmundzie, nie wiem czy pamiętacie. W Dortmundzie po prostu czekaliśmy, aż przyjedzie, e, przyjedzie po prostu pracownik, a tu chodzicie sami. Ogromny plac z samochodami. Pamiętajcie, że musicie mieć tę kamizelkę odblaskową. I tutaj mamy dwudziestkę i dwadzieścia dwa. I co tu odbieramy, za chwilkę zobaczycie. Nic nadzwyczajnego, po prostu to auto kupiłem tak jak i wtedy Swifta, to tutaj e, Nissana. Kupiłem w celach takich, żeby po prostu opłacało się do Niemiec przyjechać. E, A dlatego Nissana, żeby było, no żeby się zgadzała waga, słuchajcie, zero zero osiem, a mamy tutaj osiemdziesiąt. Także na samym końcu zobaczcie, ile tu jest samochodów. Jak sobie zobaczycie na Google Maps, to jest po prostu, no są ogromne te place z tymi samochodami. I wszystkie samochody mają tutaj kluczyki w środku. Nawet tutaj pan mi nie dał kluczyków, tylko dał mi taki dokument. Z tym dokumentem, jak odbiorę samochód, to mam podjechać i mają mi dać dokumenty wyjazdowe. Także tak to wygląda. A lawetę zostawiłem, słuchajcie, przy samym praktycznie wjeździe. E, także no, mamy sześćdziesiątkę, a samochód stoi na zero zero osiem. Także jeszcze kawałek, ale na szczęście znalazłem już e, rząd, w którym mam się poruszać. Szkoda, że nie dają mapy, tylko pan tłumaczy, e, tłumaczy po niemiecku. Jak poprosicie po angielsku, to e, robi, nazwijmy tą złą minę. E, jakby dawali mapę, zaznaczyli, to myślę, że byłoby dużo łatwiej. A tak powiem wam szczerze, że trochę czasu można tutaj stracić. No i wydają samochody do piętnastej trzydzieści, ja się wyrobiłem, bo jestem przed piętnastą. Czyli zaraz zobaczycie, co za Nissana kupiłem po to, żeby opłacało się przyjechać do Niemiec. Ja już widzę po lewej się wyłania, słuchajcie, potwór Nissan Note. Od pierwszego właściciela jeden cztery benzynka stoi, to jest oto ten samochód. Także no potem coś o nim powiem. Słuchajcie, auto bezwypadkowe i ważne, jeden właściciel, niski w miarę przebieg, to znaczy odpa-, czy odpali, jasny środek, jeden cztery benzynka, więc myślę, że się powinien w miarę szybko sprzedać taki samochód. Szukamy kluczyków. Kluczyk jest. Od razu zobaczycie licznik sobie. I miejmy nadzieję, że japońska technologia mnie tutaj nie zawiedzie. Pali od strzała, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przebiegu. Klima jest, no i chyba tyle. Boczki do zrobienia, boczki będziemy oddawać do tapicera. Cztery poduszki, tempomat widzę. Ach, takie autko, słuchajcie. Także za chwilkę wam coś o nim powiem. Dobra, tutaj zaparkowałem, ściągam przyczepę i ładuję notecia na siebie, bo jest leciutki, tonę waży. A jutro jedziemy po odbiór praktycznie nowego samochodu, także zobaczycie, jakie auto będę odbierał, po które głównie tutaj przyjechałem. Także ładujemy i działamy.
No i dobra, auto zapakowane. Całkiem niezła sztuka, powiem wam szczerze, jedna listwa tutaj jest do wymiany przy szybie, ale to było pokazane. E, jakieś pewnie felgi dokupię, zobaczę ile wyjdzie e, generalnie, jeżeli chodzi o dokładkę do tego samochodu. Jeden właściciel, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przebiegu. No i całkiem ładny spód, zobaczcie. Samochód, pomimo że Japończyk, to naprawdę od spodu wygląda ładnie. Środek do czyszczenia, boczki do zrobienia, e, serwis na pewno mu zrobimy, sprawdzimy zawieszenie, tego typu rzeczy. E, mówię, może jakieś felgi dokupię, zobaczę, albo po prostu kołpaczki, e, opony na pewno, bo z tyłu opony są w kiepskim stanie zimowe. E, także takie auto, słuchajcie, żeby się faktycznie opłacało tutaj przyjechać. Dodatkowo dokupione e, i będzie u nas normalnie w ofercie. Myślę, że cena nie powinna przekroczyć piętnastu tysięcy. Dziewiąty rok, jeden cztery benzyna na łańcuszku. E, dosyć praktyczny samochód. Może nie jest to ładny samochód, ale praktyczny i niezawodny. I to jest chyba najważniejsze. Niecałe dziewięćdziesiąt koni mocy, także spoko. E, jedziemy dalej, słuchajcie, do Bielefeld. Żegnamy tutaj centrum logistyczne Ketzin. Dosyć dziwne, powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o odbiór samochodu. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, że chodzę sobie po parkingu i sam wyszukuję auta. Także jadę, wyjeżdżam do bramy, tak naprawdę pewnie jeszcze coś będą sprawdzać, coś podbijać i jadę, słuchajcie, do hotelu, a jutro rano widzimy się i odbieramy kolejny samochód. Może coś jeszcze nagram w drodze, jak będziemy jechać do Bielefeld. Także widzimy się w kolejnych wejściach. Witam wszystkich serdecznie z samochodowego studia prosto z Niemiec. Jedziemy, słuchajcie, po drugi samochód. Nissan już jest załadowany. Dawno takiego auta nie miałem małego, aczkolwiek Nissan Note u mnie chyba wystąpił, nie wiem, trzy albo cztery razy. Dosyć udany samochód, niezawodny przede wszystkim i praktyczny. To wydaje się, że to jest małe auto, to jest tak zwany minivan. I kupiłem, mówię, to auto, szukałem, wiecie, chciałem kupić jakiegoś hot hatcha, tak jak ostatnio tego Swifta Sporta, ale no nic ciekawego się nie pojawiało. Jakąś Fiestę chciałem kupić, no ale też nic takiego, wiecie, godnego uwagi się niestety nie pojawiało. No i ten Nissan wpadł za bardzo, no tak naprawdę śmieszne pieniądze, także myślę, że uda się na nim coś zarobić. dwa tysiące dziewiąty rok, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przebiegu, poliftowy i jeden właściciel od nowości. Samochód bezszkodowy, bezwypadkowy, ma listwę do wymiany przy szybie i tak naprawdę tyle. No i jest taki, wiecie, do odszczurzenia, jak ja to mówię. Trzeba mu poprawić boczki, to jest wada tego modelu. Fajnie, że ma jasny środek, bo rzadko się zdarzają z jasnym środkiem właśnie Note'y. Nie ma korozji od spodu, patrzyłem, bardzo ładny. Brakuje mu koła, może jakąś felgę kupię, zobaczę, jaki będzie wkład. Wiem, że coś tam jest do zrobienia w zawieszeniu wedle opisu z aukcji. Auto kupione z tej aukcji, co ostatnio, co Wam opowiadałem w poprzednim wyjeździe do Niemiec. Z Auto jeden, Auto Hero, to jest ta jedna firma, tak naprawdę jak wjeżdżamy tutaj do tego centrum logistycznego, to też jest na wjeździe Auto Hero. To już Wam o tej aukcji mówiłem w poprzednich filmach, jak byłem w Niemczech. A teraz jedziemy, słuchajcie, w kierunku Bielefeld. Mam do przejechania dokładnie, już Wam mówię, patrzę sobie na nawigację, trzysta dwadzieścia siedem kilometrów.
I będę w okolicach godziny dwudziestej. Pewnie po drodze sobie jeszcze coś zjem. No i jutro o dziewiątej mam odbierać praktycznie nowe Volvo z salonu Volvo. No ale już wiem niestety, że o dziewiątej nie uda się go odebrać, także mój plan troszeczkę się popsuje, bo chciałem jak najwcześniej odebrać, jak najwcześniej wrócić. No ale dostałem dzisiaj maila, pomimo że miało być wszystko gotowe, to dzisiaj dostałem maila, że jutro dokumenty do samochodu będą dopiero między jedenastą a dwunastą. Dzisiaj tych dokumentów się nie da załatwić, a dzień wcześniej mam maila, że wszystko jest przygotowane, zapraszamy po odbiór samochodu, także no trochę słabo. Kupiliśmy yy, nowe, praktycznie no, te, tegoroczne Volvo. Jakie to się dowiecie jutro, na zamówienie mojego klienta, na fakturę V A T. Yy, także no chcę ten samochód, wiecie, wydać przed końcem roku, yy, żeby też te podatkowo to się wszystko zgadzało. Yy, powiem Wam, że poda-, opodatkowanie w Polsce to jest jakaś tragedia. Ja to z roku na rok generalnie trawię, że nie możecie mieć jak za dużo samochodów w zapasie. To jest w ogóle kosmos. Karają Was za to, że macie za dużo towaru na magazynie. Temat rzeka, nie chce mi się teraz go rozwijać. Słuchajcie, jesteśmy teraz tutaj, mówię, w, z miejscowości Ketzin. Wyjechaliśmy, widzę, że coś się dzieje na drodze, także roz... Tak, mamy jakiś korek, także zjedziemy sobie na lewy. sześć minut widzę korka. No i co, taki luźny dzisiaj dzień. E, tutaj chciałem zdążyć, bo do piętnastej trzydzieści można było tylko odebrać. No i udało się, wszystko, byłem za piętnaście trzecia. Odnośnie centrum logistycznego Wam powiem. Bardzo dziwne generalnie centrum logistyczne. Ogromne centrum logistyczne. Nie wiem, ile tutaj hektarów stoi samochodów, dosłownie hektarów. Fajna organizacja, jeżeli o, chodzi o wjazd lawetą, bo po prostu wjeżdżacie na teren, nie musicie czekać tak jak w tym Dortmundzie, nie wiem, czy pamiętacie, na ulicy. Stałem tutaj, normalnie wjechałem, idziecie do biura, no i w biurze dajecie dokumenty, które macie. Tutaj akurat był kod odbioru, nie upoważnienie odbioru. No i pan z recepcji powinien tak de facto ten samochód przyprowadzić, a wska-, mówi Wam tam po niemiecku, gdzie ten samochód stoi. Ja mówię, że proszę po angielsku. Dziwnie się na mnie spojrzał, coś tam wydukał, gdzie mam iść, pokazał, który to jest numer placu. Zapytałem, czy jest jakaś mapa tego centrum logistycznego, że było, mówię, by prościej. On się na mnie znowu dziwnie spojrzał. Ta niemiecka, wiecie, gościnność, powiem Wam szczerze, no mnie troszkę denerwuje, wręcz wkurza, no bo plac jest ogromny, wystarczyłoby dać mapę, gdzie jesteś i gdzie masz iść, tak? I że to jest właśnie ten plac, a nie szukacie, wiecie, na asfalcie, co jest napisane i tak naprawdę nie wiecie, gdzie wy jesteście. No ja w miarę szybko to znalazłem, bo po, nie wiem, po piętnastu minutach, ale wiem, że kierowcy, którzy odbierają czasami dla mnie samochody, narzekają, że bardzo długo tych samochodów szukają, a ja miałem jedno auto. Jak ktoś ma, słuchajcie, pięć do odnalezienia, albo sześć, albo siedem, no to wiecie, życzę, życzę powodzenia. E, także tak, no średnio to zorganizowane. W tym Dortmundzie uważam, że pod względem wydania samochodu było to lepiej zorganizowane, bo E, podjeżdża do Was samochód, e, są pracownicy, którzy te, te auta odnajdują, wiedzą, gdzie te samochody są i je po prostu przyprowadzają, tak? Więc myślę, że to była lepsza organizacja. Ile to auto kosztowało? Słuchajcie, niedużo, bo tysiąc sześćset euro za ten samochód zapłaciłem. Więcej tak naprawdę kosztowały, tak naprawdę więcej kosztowały, słuchajcie, opłaty aukcyjne. Może nie więcej niż samochód, no ale prawie pięćset euro z tego, co pamiętam. Także jest to naprawdę dużo. No ale każda firma aukcyjna, czy to Autobid, czy, czy Autorola, no mnóstwo, czy B C A, każda firma aukcyjna po prostu, wiecie, na tych pobocznych kosztach tak naprawdę zarabia. No ale też nie oszukujmy się, jest to mega dobrze zorganizowane. Takich centrów logistycznych ta firma, którą tak, wiecie, handlarze hejtują, że to jest kiepska firma, że nikt tam nie kupuje, a ja wiem, że bardzo dużo ludzi tam kupuje. Ja w tej firmie pracowałem, <laughs> także wiem od podszewki, jak ta firma wygląda i naprawdę można kupić fajne auta. Zobaczcie, tutaj tysiąc sześćset euro samochód. Nie musiałem jeździć, nie musiałem oglądać, wszystko miałem pokazane, miałem jakieś tam właśnie tą listwę pokazaną, pokazane te boczki, pokazane zdjęcia były od spodu jakieś tam zrobione, także widziałem, że ten samochód dobrze rokuje. Przede wszystkim pierwszy właściciel, tak, to jest rzecz dodana, dwa tysiące dziewiąty rok i polift, nie przedlift. Także to też jest duży plus. jeden cztery benzyna, silnik nie do zabicia, na łańcuchu. Teraz odpalałem go zimnego, także nie słychać w ogóle zaworów. No myślę, że tutaj bardzo fajna, fajna propozycja dla ludzi szukających małego, wręcz no w sumie nie małego samochodu, małego auta z dużym potencjałem, jeżeli chodzi o, o środek, bo ten samochód ma stoliczki z tyłu, ma bardzo du- dużo miejsca, dosyć fajny bagażnik. Może nie jest wyględny, nie musi się wszystkim podobać, ale to jest takie japońskie pudełeczko i myślę, że znajdzie się klient. Myślę, że w granicach piętnastu tysięcy powinno się udać ze wszystkimi, wiecie, tutaj z serwisem olejowym, ze sprawdzeniem zawieszenia, hamulcy. Może, mówię, kupię alufelgi do niego, albo po prostu komplet opon, zobaczę, co będzie dostępne. I, i myślę, że ten samochód naprawdę będzie fajny. To jest auto, które normalnie trafia do oferty. Jakby się udało go sprzedać jeszcze przed końcem roku, jakby ktoś go zaliczkował, to by było super. Jak się nie uda, to będzie po nowym roku pewno, na pewno gotowy. Przed końcem roku na pewno go nie zdążę przygotować. Także taki pierwszy, słuchajcie, odbiór w Niemczech. Także zobaczymy, prawdopodobnie jutro e, będę musiał czekać do tej godziny jedenastej, co nie jest mi naprawdę na rękę, bo mam potem znowu dziewięćset kilometrów do przejechania i chciałem wyjechać jak najwcześniej, żeby sobie zrobić jeszcze jakiś odpoczynek po drodze. E, no ale e, będę musiał czekać na dokumenty, no bo chcę te dokumenty odebrać, żeby klientowi wysłać te dokumenty, bo to jest auto z Niemiec, czyli trzeba go zarejestrować, żeby móc się nim poruszać. Także zobaczymy, jak to jutro się ułoży. Poszukam jakichś ciekawych samochodów w okolicy i może coś pojedziemy zobaczyć wspólnie. Także mam nadzieję, że będą Wam się relacje podobały. A ja na dzisiaj kończę, bo już się ściemnia, więc za chwilkę nie będzie jak możliwości nagrywania. I widzimy się jutro, także do zobaczyska. Trzymajcie się. Na razie melduję wykonanie pierwszego zadania, czyli odbiór pierwszego auta. Pozdro!
Witam wszystkich w nowym dniu. Eee, co, jedziemy, słuchajcie, odebrać nowe Volvo. Zaraz zobaczycie, gdzie zaparkowałem. Hotel znalazłem w miarę blisko, bo trzydzieści kilometrów od e, miejsca docelowego. No i najważniejsze dla mnie było w hotelu, żeby miał duży parking. I jak widzicie, ten parking jest naprawdę ogromny. E, no i na parkingu, zobaczcie, jakaś zabytkowa, stara ciężarówka, która przypomina trochę Kraza, ale pewnie jakaś poniemiecka. A ja tutaj sobie zaparkowałem lawetą. Także a zobaczymy, co to za sprzęt, bo w nocy, powiem wam szczerze, nie, nie przeczytałem, co to za maszyna. Podparta kamieniami, żeby nam nie ruszyła do przodu. Magirus Deutz. A i zarejestrowany normalnie, czyli to jest w użytku. No, powiem wam szczerze, robi robotę. Model dwieście pięćdziesiąt sześć D dwadzieścia sześć. Służy tutaj pewnie dzielnie. A tak mój zestawik. A zobaczę, czy pasy są spięte, się nic nie poluzowało. I co, zaczynamy, słuchajcie, dzień. Za chwilkę się widzimy w, u dealera Volvo. Będziemy odbierać Volvo, jakie za chwilkę się dowiecie. Mam nadzieję, że nie będę musiał czekać na te dokumenty, które wam wczoraj mówiłem, bo jest właśnie opóźnienie. Miałem być tam na dziewiątą, już jest godzina dziesiąta. Ja startuję, mówię, dopiero sobie obejrzę na spokojnie ten samochód. Ponagrywam wam ofertę może tego dealera i potem spakuję, najwyżej będę czekał po prostu na te dokumenty. Mają być między jedenastą a dwunastą. Także zaczynamy kolejny dzień w Niemczech. No i dojechaliśmy, słuchajcie, do, na stację benzynową. <laughs> Tutaj jest, słuchajcie, dealer Volvo. Tak się nazywa dealer Volvo. Marco Tern, czy Marco Tern. Tam mają e, salon, a tutaj mają wystawkę samochodów używanych. E, nie tylko Volvo, zobaczcie, też jakieś Golfie, jakieś Golfy, jakiegoś Mercedesa widziałem, ale jest sporo naprawdę wołowinek. E, dostałem już wiadomość, że mamy dokumenty do odbioru, także nie będę musiał czekać. Czapkę przywdziałem, słuchajcie, z oczywiście logo Volvo musi być. Najazdy sobie już rozłożyłem. E, przejdziemy sobie pokrótce, pokażę wam ofertę tego e, dealera aut używanych. Zobaczymy, co jest ciekawego do zakupu. E, zobaczcie, starą stację sobie przerobili na salon, małe biuro na środku, tutaj mają myjnię. E, myślę, że bardzo fajnie to jest zorganizowane.
No i zaraz zobaczycie, co odbieramy. A odbieramy V dziewięćdziesiąt Cross Country z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dokładnie z maja. Samochód produkcji w białej perle, także to nie są tamte samochody, które tam widzicie. Także ja idę do biura, do pana Denisa i odbieram kluczyki i zaraz zobaczycie, jaki samochód odbieramy.